Siemaneczko, z tej strony Koxman. Chciałbym was przywitać w kolejnym odcinku na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku tak, będziemy się zbroić ee, do wyjścia do... nie, nie do Netheru, do Endu, o! Będziemy dzisiaj się zbroić do Endu. Kurde, nie przećwiczyłem tego. E, no i tak, <clears throat> jeszcze przed odcinkiem byłem troszeczkę poszukać, no i znalazłem troszeczkę zaklętych butelek, <clears throat> zgniłego mięsa, patyki i nić. Przepraszam, jakbym miał taką chrypę, ale ja to nagrałem wcześniej rano, więc jestem jeszcze troszeczkę zmęczony. I tak, e, mamy dwudziesty pierwszy level, a ja chciałbym bardzo dobrze zenchantować w ogóle nasz ten, więc dlatego szybciutko, o. No dobra, dwudziesty drugi level. <clears throat> No może być. I tak. Dzisiaj głównie będziemy w kopalniach, no w kopalniach, w jakichś tam twierdzach i tak dalej, bo potrzebujemy dużo tego. Hmm. Chociaż nie, przecież mamy, mamy diaksy? Tak, mamy diaksy. I potrzebujemy jeszcze książkę. Dobra, mamy stack książek, bo nie wiem, czy wiecie, bo ja chcę zrobić y, ten stół do enchantu i najgorszą rzeczą jest to, <clears throat> że nie mamy gdzie go uszykować. No chyba, że tak, bo mamy te książki. Yy, czy my mamy tutaj jakikolwiek... Dobra, mamy stak drewna, bo chodzi mi o to, żeby tutaj zrobić biblioteczki. I to nie wiem, jak to będzie wyglądać, bo... <clears throat> Chwileczkę, bo coś... O nie, na odwrót. Dobra, nieważne. Nieważne. Dobra. Mm. Tak, tak. Kurde no. <clears throat> Chwileczkę, co mogę zrobić? Biblioteczki. dziewięć biblioteczek, dziesięć. A potrzebne nam jest troszeczkę więcej. Więc teraz już zaczyna się noc chyba. No, zaczyna się już pomału noc. Więc ja... <clears throat> mm. Chwila, chwila, bo jestem wcześniej rano. Nie mogę się skoncentrować, przepraszam, ale tak. Teraz jest noc. Po nocy pójdziemy jeszcze do twierdzy po troszeczkę... Nie, nie, w ogóle po drewno wystarczy, że pójdziemy. Dobra. <clears throat> Nie zwracajcie na to uwagi, że znowu mi się tutaj pojawiają te, te achievementy, ale nie moja wina, po prostu Minecraft, Minecrafta musiałem zresetować. <clears throat> I tak. Yy, potrzebuję... Dobra, mam tutaj przecież siekierkę.
Bo jakbyście się zastanawiali, po co mi biblioteczki, to dlatego, że tak. Yy, yy, chwila. <clears throat> Biblioteczki mi są potrzebne po to, gdyż kiedy będziemy yy, brali i chcieli coś zenchantować, czyli zaklnąć po prostu, ja to mówię w angielskiej wersji, tak jest trochę lepiej, yy, to co? A, to to, że yy, potrzebna do tego, potrzeba do tego chyba, chyba tam ileś tam tego, chyba trzydzieści książ-, trzydzieści tych reguł z, z książkami czy coś w tym stylu. A nie będziemy dawać na ten najwyższy poziom, dlatego że czasami jest taki bug, że yy, <clears throat> yy, że, że co? A, że to, że potrafi być, yy, że ten sam enchant na przykład może być tylko na pierwszym levelu, czyli na tym najsłabszym i będzie ten sam, dokładnie ten sam będzie na najwyższym levelu. Czyli by się straciło trzydzieści punktów, a y, straciłoby się trzydzieści punktów, a, a z drugiej strony, no to jakby to było mniej, to by się miało tylko na minusie tam tylko chyba sześć. <clears throat> I powiem wam tak szczerze, że ja chyba wiem, co będę musiał zrobić. A tak dokładnie, co my będziemy musieli zrobić. Yy, pyk. Pyk. Chwileczka. Ile ja tego zrobię? czternaście. dwadzieścia cztery yy, książki. I teraz tak. Tutaj. <clears throat> Tutaj chciałbym... Nie tu. Bardzo szybko to się wykop-, wykopowuje. I tak. Ja chyba tutaj wykopę. Na stówę tutaj wykopę, bo nie mamy żadnego miejsca w ogóle, żeby wykopać. Więc mam nadzieję, że aż tak ciemno nie jest. Najprędzej weźmiemy troszeczkę... Już myślałem, że to jest jakiś ten... Yy, jakaś jaskinia. Mhm. Tutaj po prostu jest ten enchant. Dobra, potrzebujemy troszeczkę tego miejsca, więc mam nadzieję, że <clears throat> szybko się z tym obrobimy, bo dzisiejszy odcinek też chyba będzie troszeczkę krótszy, bo jestem odrobinkę zmęczony, ale, ale specjalnie dla was postarałem się nagrać, więc za to musicie zostawić łapencję w górę, bo to naprawdę ciężko było i tak nie będziemy tutaj najprędzej żadnymi tymi yy, wszystkimi dawać. Dobra, tutaj na pewno dajemy enchant i zobaczcie. Chwileczkę, lapis potrzebuję. I need lapis. Come on. Dobra, trzydzieści siedem lazurytu, czy tam lapisu lazurytu. No to jest bez różnicy. I zobaczcie, gdybym teraz chciał zenchantować, to mogę na pierwszym i na szóstym. I zobaczcie, to jest dokładnie to samo. No na drugim tutaj się akurat nie da. Dlatego zobaczcie, jest na pierwszym i na szóstym. I jeżeli pyk, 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 pyk i musi być odstęp od tego jedna kratka. Mhm. Tak chyba. Pyk, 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 pyk.
Pyk. I teraz jak będzie? Teraz już jest na wydajność. Niezniszczalność. Mm. Weźmiemy na razie jedynkę, bo... O, wydajność jeden i niezniszczalność jeden może być. I teraz będziemy musieli... Zobaczcie, straciłem chyba jeden level, czy tam dwa. Nie wiem. I teraz będziemy musieli cały nasz arsenał. No dobra, nie licząc zbroi, bo ona jest najlepsza. No i łuk jeszcze musimy zakląć chyba. Yy, dobra. No to troszeczkę będzie tego. Wydajność pod wodą, ochrona przed pociskami. No troszeczkę mnie to boli, że muszę aż tyle tylko wykorzystywać, ale ochrona, ochrona przed pociskami. Ochrona przed pociskami może nam się przydać. A dlaczego? Dlatego, że... <clears throat> Mhm. Dlatego, że... Mm, no co, że? Dlatego, że potrzebujemy... Yy, bo smok strzela takimi jakby kulami magii. To chyba może nawet chyba nas tak jakby ochronić. Chyba. Bo nie wiem. Yy, wszystko tutaj jest jeden, dwa, trzy. Gotowe teraz łuk jeszcze. Łuk możemy tutaj na to na moc jeden. Może być, tarczy się nie da, nie da. Kurde. Ale książki możemy tutaj zenchantować. I ja... Nie, ostrość już mam. <clears throat> Mhm. Wydajność, ostrość. Wydajność, ostrość. Nie, to jest to samo wszystko. Więc dobra. Yy, to zostanie sobie tutaj. I co, co my jeszcze nam brakuje? Najpierw potrzebujemy jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. A tak dokładnie statyw alchemiczny. A zastanawialibyście, może zastanawiacie się, po co mi statyw alchemiczny i chyba... <clears throat> Zaraz wam powiem, tylko mi się wydaje, jakbym stracił... Straciłem te endrody. Nie, nie endrody. Dobra, wiecie co? Robię malutkie cięcie i wracam jak wrócę z tymi patykami, tymi, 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 co robi się ten proszek płomienny, bo bardzo są potrzebne. Więc widzimy się za chwilę. No dobrze, moi drodzy, już jestem z powrotem, wróciłem. Yy, I mam siedem, znalazłem. Musiałem troszeczkę po, pochodzić, bo u mnie teraz już jest siedemnasta minuta, a u was nie wiem, która. I tak, teraz yy, najbardziej potrzebne jest to i statyw alchemiczny. I nie wiedziałem, że to tak się prosto robi. Dobra. I ten statyw alchemiczny, zastanawialibyście się może, po co nam? <clears throat> I zaraz ja wam powiem, tylko musicie mi dać sekundkę, bo, bo się zagubiłem troszeczkę. Yy, potrzebujemy... A, weźmiemy na osobnym bloku na przykład, nie wiem. Zamiast na przykład tego, bo nawet nam to nie jest potrzebne.
Mhm. Tutaj sobie damy ten statyw alchemiczny. Pyk. I on, po co nam będzie potrzebny? Tutaj dajemy taki jakby zapalnik na to. <clears throat> I teraz tak. E, muszę zrobić malutkie cięcie, ponieważ muszę pójść po książkę, więc widzimy się za sekundkę.
A few moments later.
No dobrze, moi drodzy, ja już jestem z powrotem. Poszedłem po książkę. Troszeczkę jej musiałem szukać. I tak, bo ja mam teraz tutaj przy sobie książkę z różnymi e, tymi miksturami, które można robić i my mamy do tego bardzo dużo rzeczy. I najbardziej nam będzie chyba moim zdaniem potrzebne... Mm, hmm. Poczekajcie. O, siła na pewno nam będzie potrzebna. Czyli musimy dać zwykły proszek i wodę do tego. I to będzie takie pitne bardziej. Tylko że nie wiem gdzie... O, tutaj mam jedną butelkę. I potrzebujemy troszeczkę jeszcze szkła. Yy... O, tyle starczy nam tych butelek. Nie, jeszcze troszeczkę więcej. Nie, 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 nie to, nie to. Yy, butelki. Potrzebujemy bardzo dużo butelek. dwadzieścia dwie butelki może starczy. I najbardziej potrzebujemy właśnie tego płomiennego czegoś. I tak. Yy, chwila, bo się zagubiłem. Dobra. Yy, to, to dajemy tutaj. I te butelki dajemy tak, tak i tak. A, woda jeszcze potrzebna. Chwila. Woda jeszcze potrzebna. To... Mm, zaraz wrócę. Chociaż wiecie co, nie robię tego cięcia. Jak nam to urosło! Kurde, kiedy ostatnim razem to byliśmy? Będziemy musieli jeszcze dzisiaj pójść. No i cały ekwipunek zaraz będzie zapełniony tym wszystkim. No i sami zobaczcie, wszystko już tutaj jest pełne. Więc to możemy wywalić i to możemy wywalić. I jedna butelka nam została, więc możemy zgniłe mięso zostawić. Uff, dobra. Więc idziemy. Trzy butelki, no... Nas nie zbawi, ale patrzcie, jaki mamy ekwipunek cały pełen tego wszystkiego. I... Tego jeden statyw alchemiczny raczej nam starczy, <clears throat> dlatego że jeszcze w endzie jest jeden. I tak, na pewno jeszcze będziemy potrzebować woda, no... Jakby to, żeby nie było, to nie będzie koniec serii Minecraft Survival. Będziemy ją dalej ciągnąć, <clears throat> tylko że będzie troszeczkę rzadziej. Dlatego, że chciałbym się skupić też na kolejnych seriach. I zobaczcie, teraz to tutaj mi się robi. I jeszcze muszę wam wytłumaczyć, bo następny odcinek będzie polegał na tym, yy, że... <clears throat> yy, następny odcinek będzie polegał na tym, że... Yy, Chwila, bo mam zagwozdkę. A. Yy, będzie polegał na tym, że pójdziemy do, yy, do Endu, w następnym pójdziemy do, mm, tak jakby do mm, takiej twierdzy w Endzie. No mogę to wam tak wyobrazić. Mdła mikstura. <clears throat> Mm. Niezgrabna mikstura i pół... Mdła to jest mikstura, zgadłem? Mdła, jak zrobić... Poczekajcie chwilę, poszukam w książce. Bo ja nie wiem, jak tutaj zrobić mdłą miksturę. Bo odporność na ogień raczej nam nie jest potrzebna. Bo tutaj... Ta, no, ta książka trochę jest wielka. Więc dzisiejszy odcinek będzie tak troszeczkę inny, dlatego że siedzę cały czas przed komputerem i przed książką. Magia zaawansowana, nie. Nie. Yy. Mikstury przewlekłe, mikstury miotane. O, tutaj mam to. Niezgrabna mikstura, no to potrzebuję ten. Mm, brodawek. Potrzebuję browa, bro, brodawek. Więc to na pewno musimy sobie zabrać i tylko skąd my weźmiemy teraz brodawki, co? Hmm? O, uf, jest, dobra. Yy, to szybciutko to dajemy wodę i szybciutko prześpimy się. No, nie zrobi się to w tym czasie. No i będziemy, dużo będziemy potrzebować mm, na ogień. <clears throat> Znaczy nie na ogień, tylko na to drugie. I na pewno i potrzebujemy tak. Czy, czy mamy dużo złota? Bo bardzo dużo go potrzebujemy. I mam nadzieję, że gdzieś on tutaj jest, bo jakbyście się zastanawiali, po co mi tyle złota, aż będzie mi potrzebne, to dlatego, że yy, potrzebuję jeszcze marchewkę. To to niech tam se, to się jeszcze, ach, nie, to już się nie alchemiluje czy coś. Więc dajemy to i w tym czasie idziemy i <clears throat> musimy wziąć marchewkę. Dlatego, że potrzebuję na niewidzialność. Znaczy nie na niewidzialność, tylko patrzę w ciemności. Znaczy no, night vision. Ja to mówię zawsze night vision, chociaż tak po angielsku też się nazywa. Wow. <clears throat> Potrzebujemy zaraz dwie marchewki nam starczy. O nie, potrzebuję więcej marchewek, dlatego że będę musiał to jakoś tutaj zasiać. Dobra, dwie marchewki idealnie, jej. <clears throat> I potrzebujemy i musimy ją zrobić teraz złotą. I teraz nie wiem, czy to się robi z samorodków złota, czy zwykłych. Ale wiem, że taka złota marchewka, ona bardzo dużo daje nam chyba dużo, nawet nie jak zwykłe e, jabłko, ten, złote. To się dalej tam ten tegesuje. A ja w tym czasie bym musiał zrobić... Chwileczkę, to czego nie mogę.
Mm-hmm. Jak to? O, złota marchew. Z, z samorodków, dobra. No to na easy. sześćdziesiąt samorodków. No to to, co mogę. Dwie marchewki. <clears throat> I to mi teraz siła. Yy, chwila, bo nie mogę tego... <clears throat> Troszeczkę za dużo mam tych butelek, musicie się ze mną zgodzić. I tak, pyk. Siła jest. To tą siłę na razie sobie... Tutaj będziemy dawać wszystko na ten. Na wyprawę. Yy. <clears throat> Następne to. Złota marchewka, tylko że muszę zobaczyć w książce, bo jeżeli ja chcę zrobić... Yy, chwileczkę, bo ja chcę zrobić na widzenie w ciemności, no to mm, widzenie w ciemności przedłużone na przykład nie. Niewidzialność, skok, życie, niewidzialność. Kurde, ile tego tutaj jest? Trzeciorzędne. Boże, aż mnie łeb od tego boli. Mm, trucizna, odporność na ogień, życie, skok. O, dobra, potrzebujemy niezgrabną miksturę i y, to drugie. Więc tak, szybciutko dajemy sobie wodę. Pyk, pyk. Lepiej sobie tak to wziąć, żeby później nie było. Więc to weźmiemy, poczekamy chwileczkę. Ym, weźmiemy tamto drugie i... Bo tak, tutaj wszystkie rzeczy mamy zenchantowane. Czy jabłko mamy? Mamy jedno jabłko. Yy, mamy trzy jabłka. <clears throat> No starczą nam trzy jabłka. Więc tutaj to wszystko dajemy. Na pewno łuk. Ja już tutaj będę dawał nawet te wszystkie rzeczy i zbroje. Tak, tarcza na pewno sobie weźmiemy, bo tarczy nie da się zenchantować, więc to jest jedyny minus. I teraz dwie złote marchewki. Oj, chwila. Jaki jestem na siebie z... Nie, ja wziąłem nie to, co chciałem. O, nie wierzę, no, no kurde, no. A co to w ogóle da tam... W ogóle muszę zobaczyć w tym czasie, co robi mdła mikstura. Mm.
Tomorrow.
Niczego tutaj nie ma, dobra. Więc nie wiem, po co nawet jest tam mdła mikstura. I kl- klarowana. Serio? No to co teraz dam? O! No teraz to nareszcie. I wiecie co? Chciałem... Dobra, szkoda, że nie wziąłem tylko kolejnego <clears throat> enchantu. Enchantu? Nie, tego statywu. Siema! Siema Andrzej, uśmieszek. Siema. No szkoda, że już nie możesz chodzić, no bo zas- zasiedział się. Przecież tak samo się dzieje z tym, z ludzkim życiem. Yy, I teraz chwileczkę. Ja chciałbym na przykład to przedłużyć na troszeczkę dłużej, bo to można na trzy i na osiem minut chyba. Przedłużone. Mm, Przedłużona, przedłużone. Widzenie w ciemności. Dobra, redstone musimy dać. I to już będzie na easy. E, wszyściutko będzie. Redstone jest. I teraz tak. Noktowizja, noktowizja, noktowizja. I redstone jeden. I czy siła? Siłę mamy na trzy też na trzy. Więc to zrobimy. I to będzie koniec odcinka. Bo u mnie to już jest trzydziesta piąta minuta, a u was nie wiem która. Dobra, i czy to będzie trzy minuty? osiem minut, dobra. I jeszcze weźmiemy to. I to będzie już chyba koniec odcinka, bo <clears throat> no troszeczkę już trwa. Dobra, więc tutaj na pewno nie, nie tutaj nie będziemy dawać. Pyk, pyk, pyk. Noktowizja, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Yy, I tak. Bruk troszeczkę sobie weźmiemy na pewno. Jeszcze dzisiaj sobie tu tak bardziej się przygotujemy. Du- na pewno bardzo dużo będziemy potrzebować cobblestone'a, dlatego że on jest bardzo, no, wytrzymały. Chociaż nie aż tak jak to z ryja smoka. Więc tak, tutaj już jesteśmy gotowi, pochodnie są. Jakby się zastanawiali, po co mi noktowizja? Noktowizja mi będzie po to, ym, gdyż tam w netherze jest ciemno. No i tak, to jeszcze sobie zdejmiemy. Nie wiem, po co ja to tak robię, ale no dziwnie mi się tak patrzy, że ja już kończę, pomału kończę tą mapę. Że nie mapę, tylko no wiesz, ogólnie to wszystko. No ale ważne, że przynajmniej to nie będzie koniec serii, tak ogólnie. Więc moi drodzy. Nie, albo jeszcze dzisiaj sobie pójdziemy. A dzisiaj tak wyjątkowo zrobimy, że będzie dłuższa, dłuższy ten, dłuższe, no wiecie, dłuższe, dłuższy odcinek i zjem sobie przynajmniej ten. Yy, weźmiemy sobie te nasiona wszystkie. Może przynajmniej sobie weźmiemy tak na wyprawę do zjedzenia, bo nie wiem, ile dają marchewki. Na pewno dużo będziemy musieli wziąć chleba. Ło. Pyk, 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 pyk. Z powrotem i tak będziemy to wszystko robić. Nie wiem, po co w ogóle nawet ja te marchewki. No wiecie, yy, rozwalam, jak one i tak dają chyba po jednym życiu, po jedno to życie. Nawet chyba wam pokażę zaraz. Nie, wiesz. Auć, zapomniałem. Później to najprędzej naprawię. Pomyślę, czy naprawić. Dobra, to szybciutko, na, na speedzie to szybko tak zrobimy. I nie wiem, czy nie zrobię przyspieszenia filmu, ale zobaczę. A dzisiejszy odcinek będzie dłuższy. Więc moi drodzy, naprawdę kończymy już pomalutku. Yy, tak jakby w ogóle ten survival, ale żeby nie było spokojnie, to nie jest yy, koniec, no wiecie, yy, w ogóle całkowicie Minecraft Survival, bo ta, ta seria, ona jeszcze maksymalnie będzie, nie, minimum, przepraszam, minimum, ta seria może być z jakieś Z jakieś jeszcze, jeszcze jakieś sto odcinków. Minimum, bo jakoś to będzie, ale przynajmniej, ale będą troszeczkę krócej. Znaczy, nie krócej, tylko rzadziej, na przykład raz w tygodniu tylko, a nie teraz nagrywam dwa razy w tygodniu, ale postaram się, żeby to jakoś fajnie było. Dobra, teraz buraki musimy rozwalić. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Dobra. Szybko na speedzie, na speedzie, na speedzie, na speedzie. Ale dziwnie się tak czuję, że już to już będzie pomalutku koniec. <clears throat> A nie, nie odcinka, tylko ogólnie. I wiecie co, moi drodzy? E, jeszcze tak dziś, teraz mi się przypomniało, bo w Minecraft, e, po, e, jak jest już koniec, na przykład już wejdzie się do tego portalu do endu, to e, są napisy końcowe. I moi drodzy, e, to wy zadecydujecie, czy lepiej, żeby poczekać te dwie czy trzy minuty, żeby przeczytać, żeby to przeczytać, czy nie. I musicie to napisać w komentarzach. I to jest bardzo ważne dla mnie, ok? Bo żeby później nie było jakiegoś tam hejtowania, czy coś w tym stylu, że o, po co to czytasz i tak dalej. Więc moi drodzy, napiszcie w komentarzach, czy chce, czy, czy chcecie. Nie będę robił ankiety, bo, bo po prostu nie chce mi się, ale yy, napiszcie, proszę was, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, czy chcecie, żeby były te napisy końcowe. I jeżeli tak będzie, no to się bardzo ucieszę, a jeżeli nie, to nie. No bo to jest w ogóle, no wiecie. Więc dobra. Mm, wejdziemy na górę, zrobimy tylko chlebek. Mm, no i to będzie już pomalutku koniec, e, koniec tego odcinka. Ale moim zdaniem bardzo szybko mi zleciało. Nie wiem jak wam. No bo w sumie jak się gra, to zawsze tak się długo, no wiecie. E, chwileczkę, czy mi się to... Nie, już myślałem, że to mi się kończy. Dobra, mm, no i tak. Na pewno sobie zrobimy pszenica. Mm, czy my tutaj mamy pszenicę jeszcze? Pszenica, nie. Dobra, więc jedzonko dajemy tutaj. Wiem, troszeczkę mam tutaj syf. Yy, I tak, tutaj zrobimy tyle chleba, ile trzeba. A tutaj sobie weźmiemy jakieś jedzonko. I jeszcze chciałbym bardzo fajną rzecz zrobić, a mianowicie, gdyż yy, z tych mieczy, one naprawdę, powiem wam, po nic nam nie są potrzebne. Po nic. Naprawdę. Yy, tutaj mamy na pewno jedną złotą marchewkę mamy. I chyba sobie... Nie, starczy nam tyle. Wiecie co? Ja chyba sobie sam zrobię te mm, yy, złote marchewki. I teraz tak, tutaj mamy marchewki. Więc zrobimy tyle złotych marchewek, ile się da. No i dobra. Mhm. Czy z tego da się coś zrobić? Nie, to trzeba przepalić. To nawet mi się nie chce już tego przepalać. Więc dobra, mm, to już będziemy kończyć. Więc moi drodzy, o, nie tak. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało.
No i jeżeli tak, to możecie zostawić łapencję w górę. I jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to subika. No i moi drodzy, to byłoby na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i cześć!